Na transparencie napisane jest, kim są Anonymous? Każdym. Kim byli dotychczas? Nikim. Czego żądają, żeby stać się kimś. To jest parafraza hasła, które panowało w czasie rewolucji francuskiej w 1789, tylko tam dotyczyło stanu trzeciego, który stanowił 95% społeczeństwa. Dzisiaj 99% społeczeństwa jest de facto stanem trzecim, dlatego wszyscy jesteśmy Anonymous.
Gdybyśmy stworzyli coś naprawdę własnego, cały system państwowy lub jego większa część nagle przestałby istnieć, bezradny wobec naszego postępowania. Wtedy ujrzelibyśmy, że wszystko, co przez tyle lat budziło w nas strach i obawę, a czasem zmuszało do różnych niegodziwości, było tylko zręcznie utkanym kłamstwem opartym na systemie pieniężnych zależności. Nikt z nas nie jest w stanie w pojedynkę zagrozić państwu, ale razem stanowimy siłę, z którą rządzący bandyci musieliby zacząć się liczyć.
Rząd się sprzedał!
Zebraliśmy się tutaj bez podziałów. Połączyła nas wspólna sprawa. Władza przestała się interesować społeczeństwem, oderwana zupełnie od rzeczywistości jest głucha na wołanie ludu. To oni powinni bać się nas, a nie odwrotnie. Dziś przywdzieliśmy maski i stanęliśmy na rynku Starego Miasta, by powiedzieć dość politykom, którzy starają się przejąć kontrolę nad wszystkimi dziedzinami naszego życia. Stale nas podsłuchują i inwigilują, bez uzasadnienia. Chcą powiedzieć nam, jak żyć. Chcą wciągnąć nas w swoje wojny.
To jest początek budowania struktur lokalnych, struktur w rzeczywistym świecie, którymi chcemy się zająć.
Dzieciaki atakujące policję, zadające ciosy ogarnięte szal. Dzieciaki atakujące policję, w zamian walczące ze sobą.